Poszedłem do parku z moją babcią, ale problem w tym, że babcia zobaczyła starszego pana i powiedziała do niego. Przepraszam, potrafię zgadnąć pana dokładny wiek w zaledwie pięć minut. Zszokowany zapytał. Jakim cudem, na tej świętej ziemi, możesz zgadnąć mój dokładny wiek? Nigdy wcześniej mnie nie widziałaś. Na to babcia uśmiechnęła się i odpowiedziała. Właściwie to bardzo proste. Musisz tylko zdjąć spodnie i bieliznę. Kiedy to usłyszałem, byłem tak zszokowany, że nie wiedziałem, co powiedzieć. Nagle ten starszy pan rozpiął spodnie, zsunął je razem z obcisłymi bokserkami i w końcu stanął nagi. Babcia szybko spojrzała na niego od góry do dołu, uśmiechnęła się i powiedziała. Dobrze, teraz obróć się bardzo powoli. Posłusznie wykonał pełen, powolny obrót. Wtedy babcia powiedziała. Doskonale, teraz podskocz dziewięć razy. Zrobił, co kazała. Kiedy skończył skakać, babcia ze złością powiedziała. A teraz załóż ubranie w ciągu trzydziestu sekund. Szybko, szybko, szybko. Ten starszy pan zebrał całą swoją siłę życiową i ubrał się w trzydzieści sekund. Po kilku minutach babcia powiedziała do niego. Całkiem imponujące. W każdym razie, teraz wiem dokładnie, ile masz lat. Masz siedemdziesiąt pięć lat i sześć dni, prawda? Kiedy to usłyszeliśmy, zarówno ja, jak i ten starszy pan byliśmy w totalnym szoku. On zapytał. Tak, to dokładnie mój wiek. Skąd to wiesz? Jesteś jakimś aniołem. Babcia spojrzała na niego od góry do dołu, uśmiechnęła się i odpowiedziała. Nie jestem aniołem ani nic z tych rzeczy. Po prostu byłam na twoich urodzinach w tym parku w zeszłą sobotę.